Jestem Krystian Ochman. Zapraszam na Q&A. <laughs> Dam dwie. Michael Bublé i Tyler, the Creator. Ja chyba nie znam wystarczająco polskich artystów, żeby wybrać, a też są tyle dobrych artystów, że tak głupio mi wybierać jedną. A nawet jak ktoś by nadawał się, no są niektórzy artyści, którzy już sobie pozbierali takiej popularność, że trochę bez sensu, żeby jechali na taki konkurs, jak czują już powiedzmy taką satysfakcję pracy właśnie tam. Może ta ekspozycja nie jest dla nich ważna, ale to po prostu zależy od artysty. Fajnie ktokolwiek to jest dobre i chce. Dobra piosenka chyba idzie pierw, ale też zależy, bo są dobre utwory, które potem widać, że może na scenie nie wygląda to aż tak dobrze, że muszą w jakiś inny sposobach uzupełnić miejsce na scenie. Ja nie mówię teraz szczególnie o Eurowizji, mówię ogólnie. No. Tylko jedną, ale od jutra będę sobie, no, będę jadł więcej. Tak, ja uwielbiam. Ja wiem, że niektórzy będą na mnie źli, ale ja uwielbiam hawajską pizzę, ale też szanuję, że we Włoszech taka pizza nie istnieje i rozumiem, dlaczego ktoś by nie lubiał. Ja myślę, że żyjemy w najlepszych czasach, najczystszych czasach, ale zawsze będą takie złe momenty. Po prostu trochę jest inaczej. Też trochę tak smutno, że mamy internet do takiego stopnia, że słyszymy o takich okropnych rzeczach, no, prawie codziennie i człowiek się trochę nie zczula z tego. No to teraz jak o tym mówi, to brzmi bardzo źle, ale bardzo mamy dużo, dużo rzeczy jakby do naszej dyspozycji, trochę ułatwia życie, ale dalej życie nie jest łatwe. Ale jakbym musiał wybrać, to pewnie w latach 80.
Pewnie We Are Domi z Czech, a Sheldon Riley, no i pewnie Ronela. Śpiewam na moja, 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 mo. Tak robię. Moja, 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 mo. No tak bardziej klasycznie, otwiera mi głos. No. No ja najbardziej to mój dziadek, no po prostu dla mnie jest mentorem, no i moją rodziną, ale jakbym nie musiał wybierać dziadka, to na pewno Pavarotti, a szkoda, że już nie żyje, ale Pavarotti albo taki baryton Gerard Souzay, bardzo piękny głos. No i Teresa Stratas, uwielbiam ją, Jezu, uwielbiam. Dres? Chyba dres, bo tak garnitur, no fajnie, ładnie wyglądać, ale nie jest zawsze tak komfortowe. No dres bardziej. Nie, no mam sentyment do Katowicach, ale jest więcej do roboty w Warszawie. Też zależy, no zależy, bo uwielbiam scenę operową, ale też lubię, że na estradową to mogę trochę więcej się ruszać, ale ta tradycja w operze jest piękna i takie opowiadając treści właśnie ze śpiewem to jest w ogóle, to jest najwyższy poziom. La Scala. Pewnie fortepian. Pewnie fortepian. Nie, no nie, nie, nie. Na tej samej poziomie. Uwielbiam obydwie tak samo. Pass. <laughs>
Dziękujemy ci pięknie, Krystian. Myślę, że jest tylko jedna wygrana na Eurowizji.
<laughs> Dziękuję.
Tak, to było moje bardzo kreatywne, końcowe pytanie. Ja ci oczywiście życzę tej wygranej. Dziękujemy ci pięknie.
Dziękuję, dziękuję.